Rusza remont fontanny Pauckscha. Prezydent Jędrzejczak podpisał w piątek umowę na dokończenie prac związanych z fontanną. Wykonawcą będzie firma Axpo z Myśliborza.
Mam nadzieję, jeżeli pogoda pozwoli, to uda się wybudować pomieszczenie do obsługi fontanny, które będzie zawierało urządzenia podające wodę, prąd. Następnie zostanie zasypany ten dół, wyrównana nawierzchnia, tak żeby można było w przyszłym roku montować z elementów, z których została zbudowana, fontannę.
Z wykonaniem remontu wykonawca musi się uporać do 1 czerwca 2011 roku. Rzecznik miasta przypomina równocześnie o tym, co było powodem przedłużania się remontu fontanny na placu Starego Rynku.
Wszystko by się udało, gdyby nie to, że jednak osoby, które uważają to za zabytek, bo nie była ta fontanna wpisana do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków, optowały za tym, żeby wykorzystać elementy fontanny do rekonstrukcji, tak to trzeba w tej chwili nazwać. No i ostatecznie prezydent zgodził się z tym zdaniem i to w zasadzie wszystko nam przedłużyło.
Remont fontanny będzie teraz kosztował 1 006 000 złotych.